W tym i w następnym filmie będę Państwu opowiadał, w jaki sposób przebiega kontrola w tym sensie, że kontrolujący mają konkretne prawa żądać i wyjaśnień, informacji, dostępu do różnego rodzaju dokumentów, nośników i tak dalej. I przejdziemy przez praktyczne przykłady, czego mogą żądać kontrolujący. Jesteśmy na etapie wyjaśnienia ustne i wizja lokalna, czyli te już konkretne czynności kontrolne po przybyciu kontrolujących, po sprawdzeniu upoważnień i naszego umocowania do reprezentacji klienta. I teraz jeśli chodzi o żądanie pisemnych lub ustnych wyjaśnień. Pamiętajmy o tym, że kontrolujący mogą żądać tych wyjaśnień w zakresie niezbędnym do ustalenia stanu faktycznego, czyli właśnie do realizacji swojego upoważnienia do kontroli, czyli jeżeli, tak jak mówiłem, mamy na przykład dane osobowe klientów tylko podlegające kontroli, no to już na pewno nie jest niezbędne badanie dodatkowe danych dotyczących pracowników. Tak samo jak powiedziałem Państwu, pamiętajmy koniecznie o tym, na jaką okoliczność konkretny dowód ma być przeprowadzany, to znaczy jeżeli mamy wątpliwość, czy kontrolujący za dużo pyta, to znaczy za dużo chce wiedzieć, w tym sensie, że może przekracza zakres swojego upoważnienia, wtedy zapytajmy właśnie o to, na jaką okoliczność dany dowód jest przeprowadzany. Z kolei jeśli chodzi o naszego pracownika, i tutaj jak była mowa o tym przesłuchaniu pracownika, to też pamiętajmy o tym, że to także może być osoba na, osobie, na umowie cywilnoprawnej. Czyli zakładamy, że właściwie wszystkie osoby upoważnione do przetwarzania danych osobowych, czyli już nie pracownicy, ani nie podmiot przetwarzający, bo też sam wiem, że stanowisko jest takie, żeby musieli zrobić kontrolujący oddzielną kontrolę w takim podmiocie przetwarzającym, ale właściwie wszystkie osoby, są, które są aktualnie, czyli nie nasi oczywiście byli pracownicy, ale aktualnie upoważnione do przetwarzania danych osobowych przez nas, najprawdopodobniej zgodnie z prawem mogą być przesłuchane w charakterze świadka. Przy czym jest też możliwość odmowy zeznań przez pracownika kontrolowanego, jeśli stroną postępowania była osoba bliska. Odpowiedź mogłaby narazić na odpowiedzialność karną, hańbę lub bezpośrednią szkodę majątkową, lub gdy odpowiedź mogłaby spowodować naruszenie obowiązku zachowania prawnie chronionej tajemnicy zawodowej. Chociaż tutaj kontrolujący mają dostęp do takich tajemnic, jeśli przepis szczególny nie stanowi inaczej. No ale mimo tego, że oni mają dostęp, my możemy odmówić jako pracownik udzielenia takich informacji. I oprócz tego, co już powiedziałem, też bardzo ważne jest to, że co prawda wołany czy proszony jest pracownik na daną okoliczność, to znaczy jeżeli mamy jakiś moment kontroli, że kontrolujący chcą coś ustalić, potrzebna jest im do tego wiedza właśnie pracownika, który widział, był, czy być może musi stosować nasze procedury, to tutaj jest bardzo ważne pamiętać, że nie tylko on będzie mówił o konkretnym wydarzeniu typu incydencie, skardze i tak dalej, ale też kontrolujący podczas tej rozmowy mogą Dążyć do poznania stanu jego świadomości, czyli właśnie pytanie, czy ma upoważnienie, czy był przeszkolony, czy wie, w jaki sposób przetwarzać dane, gdzie są jakieś broszury, gdzie on realizuje obowiązki informacyjne, jeśli jest do tego zobowiązany, czyli jakby na przykład postępował w razie incydentu. Wiadomo, że tych pytań może być dużo i one pewnie wszystkie nie padną, natomiast dobrze jest wiedzieć, że mogą one paść, w tym sensie, żeby przygotować po prostu pracownika na tę okoliczność i żeby on miał ułożone w głowie, co by chciał odpowiedzieć. Jeśli chodzi o świadomość pracowników, to tak samo O D O dwadzieścia cztery dostarcza różnego rodzaju rozwiązania, od szkoleń zamkniętych przez e-learning, ale też możecie Państwo nawet skorzystać z naszych darmowych mikroszkoleń, żeby zobaczyć, w jaki sposób konkretne aspekty ochrony danych osobowych można prosto przekazać pracownikowi i zwiększyć jego świadomość. To wszystko jest dostępne na naszej stronie internetowej o d o dwadzieścia cztery kropka p l. Jeśli chodzi z kolei o zachowanie pracownika podczas kontroli, pracownik może być pytany o to, w jaki sposób zabezpiecza dane osobowe, to znaczy jak tworzy hasła, jakie stosuje zabezpieczenia, czy zna polityki, na przykład czystego biurka, ekranu, wie kiedy usuwać dane osobowe, czyli właściwie najlepiej, jeżeli zrobimy takie szkolenie dla pracowników i uświadomimy ich w całym zakresie tego, co powinniśmy, co my praktycznie chcemy powiedzieć kontrolującym, oczywiście poza tymi informacjami, które nie dotyczą ich codziennej pracy, tych pracowników, prawda? Dodatkowo kontrolujący może sprawdzić wiedzę pracownika w praktyce, czyli nie tylko to, co wyjaśnia, zeznaje pracownik, ale też to, co rzeczywiście on w praktyce stosuje, czyli może, żeby potwierdzić, dodatkowo zweryfikować prawdziwość podawanych przez niego informacji, poprosić o zablokowanie komputera, o pokazanie, w jaki sposób przechowuje dane, jak wygląda jego biurko po zakończeniu dnia pracy i tak dalej, żeby po prostu zweryfikować to, co usłyszeli kontrolujący.
A proszę powiedzieć, czy możemy się takich niejako testów ze strony kontrolującego spodziewać? To znaczy, czy on by mógł teoretycznie podszedć, podejść do pracownika i poprosić go o podanie hasła?
Myślę, że to już jest taka prowokacja jakby, tak? Więc żeby stosować prowokację, no to są konkretne warunki jakby prawne. Być może nawet kontrolujący się nie zastanawiali nad tym, w jaki sposób je spełniać. W związku z czym ja bym się w ogóle nie spodziewał czegoś takiego. Znaczy, jeżeli jest sugerowanie jakichś tam odpowiedzi i tak dalej, no to tutaj mamy już kwestię naruszenia zasad procesowych w jakimś sensie. Też tego budowania zaufania do mm, uczestników postępowania i tak dalej. Więc w tym sensie możemy tutaj spróbować wnieść sprzeciw i tak dalej. Natomiast, tak jak mówiłem, no mimo wszystko staramy się jakby po ludzku nawzajem traktować. W związku z tym ja bym się nie spodziewał prowokacji, przy czym, tak jak mówiłem, jednak te faktyczne pytania, jak coś jest stosowane i rozwiewanie wszelkich wątpliwości urzędu bez podstępu też różnymi sposobami może być dodatkowo weryfikowane tak żeby po prostu się kontrolujący upewnił co do tego, w jaki sposób rzeczywiście były przetwarzane dane osobowe, czy zabezpieczone i tak dalej. Następnie w odniesieniu do pracowników mogą być sprawdzane wymogi wobec pracownika na danym stanowisku, czyli powiązane z nim procedury, być może jakieś regulaminy pracy, czy jakieś inne dokumenty związane z tym, jak on powinien postępować. Dalej mamy formalne zobowiązanie do ich realizacji, czyli tak jak już wspominałem, formalne przyjęcie tych dokumentów jako wewnętrznie obowiązujących w organizacji. Poziom świadomości pracownika, w tym jego przeszkolenie co do tego, jakie powinny być jego obowiązki, środki i narzędzia do realizacji jego obowiązków, czyli czy pracownik miał tylko obowiązek, ale nie miał jak go zrealizować, na przykład miał stosować klauzulę, ale nie dostał klauzuli, miał stosować zabezpieczony sprzęt, natomiast nie został on zabezpieczony i to już nie było po stronie pracownika. Przy czym też proszę pamiętać, że budowanie świadomości to proces ciągły. To znaczy Urząd Ochrony Danych Osobowych może sprawdzić i no, o tym się pewnie dowie, jeśli będzie bardzo chciał, czy budowano świadomość w ten sposób, że jak tylko wchodziło RODO w życie, to ktoś pracownicy podpisali, przeczytali i o tym zapomnieli. Czy też jest to proces ciągły, czyli że nowi pracownicy otrzymują stale informacje, dotychczasowi pracownicy otrzymują aktualizacje i tego, co się zmieniło w prawie, być może jakieś dodatkowe czynności zwiększające świadomość. Ja tutaj polecam przynajmniej dwa kanały takiego budowania świadomości. Tutaj kreatywność jest granicą, można budować jakieś świadomość poprzez na przykład wiadomości e-mail, być może jakieś plakaty, nawet można konkurs wymyślić, różnego rodzaju rozmowy, także szkolenia personalne. Czasami są to naprawdę bardzo łatwe sposoby budowania świadomości, chociażby nasz biuletyn informacyjny, jeśli by był rozsyłany do, do pracowników, też w jakimś sensie podnosi świadomość, może ktoś się zainteresuje gdzieś karami czy jakimiś incydentami u innych organizacji, pomyśli, że u nas też coś takiego może wystąpić. Po prostu to, żeby ta świadomość, to, że te dane osobowe są ważne nie tylko ze względu na możliwe kary, ale też ze względu na naszych klientów i wszystkie osoby, których dane przetwarzamy, na ich dobro i prywatność. Takie poczucie bezpieczeństwa myślę, że jest fajne, jeśli chodzi o wykazanie też przed urzędem właśnie tego, że my budujemy świadomość pracowników, bo proszę pamiętać o tym takim teście, który mówiłem, jest bardzo ważny, czyli że jeżeli pracodawca jest w stanie wykazać, że on zapewnił pracownikowi właśnie wiedzę, co powinien robić, jakie są jego obowiązki formalne, i też przeszkolił go z tego, dał mu świadomość i narzędzia do realizacji tych obowiązków, to możemy założyć, że ewentualnie naruszenie RODO, tak, spowodowane przez takiego pracownika, narusz-, który naruszył nasze obowiązki wewnętrzne, no, będzie odpowiedzialnością dyscyplinarną tego pracownika, a nie odpowiedzialnością administratora lub podmiotu przetwarzającego za naruszenie RODO.
A proszę powiedzieć, czy jest zalecana jakaś częstotliwość powtarzania szkoleń? Jak często pracownik powinien być szkolony?
Myślę, że to jest trochę analogiczne do analizy ryzyka, tak? Czyli jeżeli mamy analizę ryzyka, w której, e, którą dokonujemy, aktualizujemy po realizacji rekomendacji, po zmianie ryzyka, bo się zmienił sprzęt i tak dalej, albo przed wprowadzeniem nowego procesu, to analogicznie będzie przy pracownikach, czyli jak mamy nowego pracownika, oczywiście na dzień dobry on jest szkolony, jeszcze przed właściwie rozpoczęciem przetwarzania danych, to jest standard. Po drugie, tak jak mówiłem, jeżeli się zmieniają przepisy, myślę, tak jak zmiana ryzyka, to zmiana przepisów. No i po trzecie, jeżeli jest taka sytuacja, że po prostu minął jakiś okres i widzimy, że ta świadomość gdzieś tam będzie podupadać, bo ludzie będą po prostu zapominać z biegiem czasu, wtedy też powinniśmy zaktualizować tą wiedzę, przeprowadzając po prostu dodatkowe szkolenie, albo nawet powtarzając to, co było, jeśli to było dobrze zorganizowane i nie było nic do poprawy. No i wreszcie mamy kontrolę zabezpieczeń technicznych i organizacyjnych. Jest ona dokonywana w ten sposób, że są przeprowadzane oględziny miejsc, przedmiotów, urządzeń, nośników i systemów przetwarzających dane osobowe. Czyli kontrolujący wtedy, robiąc taki obchód trochę po naszej organizacji, sprawdzają, w jaki sposób w praktyce przetwarzane są dane osobowe. Mogą poprosić o zalogowanie się do komputera, wyświetlenie tych miejsc, gdzie dane osobowe są przetwarzane, miejsc w systemie informatycznym, w jaki sposób na przykład wysyłamy maila, czy szyfrujemy załączniki. Jeśli na przykład by był kontrolowany monitoring, no to czy te nagrania są zapisywane, przez jak długo, czy da się odtworzyć te dane z przeszłości. Wszelki sprzęt, który stosujemy, no jest związany też z takim obowiązkiem udokumentowania czynności na nim dokonywanych. To znaczy, jeżeli my mamy zapewnić rozliczalność, na przykład, że udostępniamy dane tylko policji, albo rozliczalność, że jesteśmy po prostu no, pewni, że postępujemy z daną procedurą, tak? I mimo tego no, gdzieś tam się zdarzył incydent, którego nie mogliśmy przewidzieć, to taka procedura, instrukcja, która, czy nawet umowa powierzenia przetwarzania, która jakby pokazuje, że w jakiś sposób outsourcowaliśmy dane rozwiązanie, wszystkie tego rodzaju dokumenty będą działać na naszą korzyść, przy czym też opis stanu faktycznego, czyli to, co kontrolujący zastali w praktyce, będą mogli bardzo łatwo zestawić z tym, co mamy w instrukcjach i wtedy będą mogli zobaczyć, czy one są rzeczywiście prze-, prze-, przestrzegane, te instrukcje, prawda? Jeśli chodzi o wizję lokalną, to też jeśli chodzi o obejrzenie zasobów przetwarzających dane osobowe, to na przykład jeżeli jesteśmy zadowoleni z jakiegoś rozwiązania, typu niedawno kupiliśmy niszczarkę, albo zrobiliśmy jakieś, nie wiem, rozwiązanie, które ma zwiększyć poziom bezpieczeństwa, typu na przykład maska na miejsce, gdzie się wpisuje kartę kod do karty płatniczej w sklepie czy w jakimś innym miejscu, gdzie są klienci. Chcemy się pochwalić takim rozwiązaniem odruchowo, tak? Zrobiliśmy coś super na zgodność z RODO, mamy odruch, żeby to pokazać. Natomiast proszę pamiętać, i to jest bardzo ważne właśnie o to, żeby mimo tego, że mamy taki naturalny odruch, kiedy na przykład kupimy nowe niszczarki albo zrobimy na przykład takie urządzenia maskujące pinpady, te miejsca, gdzie się wpisuje kody do PIN do karty płatniczych, żeby po prostu pokazać, że no, zrobiliśmy dużo co do tej zgodności z RODO, tak? Między innymi, to proszę pamiętać o tym, że jeżeli kontrolujący nie pytają o to, nie zwracają na to uwagi, a z drugiej strony taka okoliczność nie byłaby dla nas jakoś tam łagodząca, jeśli chodzi o ustalenia, które już były poczynione, które były niekorzystne dla nas, to proszę nie zwracać po prostu uwagi kontrolujących na takich rzeczy, dlatego że mówię, oni mają zwykle więcej doświadczenia niż ja, jak tylko zajmuję się właściwie RODO ostatnimi laty i z całą pewnością znają więcej możliwych niezgodności niż państwo. W związku z czym nawet jeśli byśmy się pochwalili, że coś zrobiliśmy dobrze, jest zawsze jakieś tam ryzyko, żeby była wykryta rzecz, którą po prostu normalnie nie byłaby objęta zwykłym zakresem kontroli. Jeśli chodzi o oględziny, to tutaj taka trasa też jest związana z takimi aspektami ochrony danych osobowych, które chcą weryfikować zwykle kontrolujący. I po pierwsze to są zasady dostępu do budynku, czyli alarm, monitoring, także umowy z dostawcami tych rozwiązań. Tak? Jeżeli jest firma, która też serwisuje monitoring, ona ma dostęp do nagrań naszych, czyli przetwarzanych przez nas danych osobowych, powinniśmy mieć umowę powierzenia z taką firmą, plus oczywiście ta lista kontrolna dla podmiotu przetwarzającego, co mówiłem na pierwszym szkoleniu, że na naszym blogu jest do ściągnięcia za darmo taka lista. Dalej mamy bezpieczeństwo dokumentów w wersji papierowej. Czy są zamykane w szafkach, kto ma do nich dostęp. Z kolei dostęp do kluczowych miejsc i zasobów, na przykład serwerowni, archiwum i skrzynek z nagraniami, powinien być oczywiście ograniczony i tutaj nie chodzi tylko o uprawnienia, czyli że ten, ten, ten pracownik mogą wchodzić do miejsca, tylko fizycznie, czy oni rzeczywiście tylko oni mają klucz, kto im wydaje taki klucz, plus czy jakoś jest rejestrowany ten dostęp, być może właśnie kontrola dostępu jest elektroniczna z logami, tutaj też by była umowa powierzenia przetwarzania, także na każdym kroku gdzieś tam te dane są albo zapisywane, albo są stosowane takie zabezpieczenia, które musimy sprawdzić, tak, czy nie ma na przykład znowu tych kluczy w drzwiach pozostawianych, bo to wszystko świadczy na naszą korzyść lub niekorzyść. No i wreszcie kontrolujący też będą sprawdzać, jakie dane pozyskują i przetwarzają poszczególne osoby, czyli nawet treść formu-, formularzy, tak? Bo zasobem jest też dokument w wersji papierowej, czyli jeżeli stosujemy jakieś formularze, nawet zwykły formularz reklamacyjny, czy nawet być może pozyskujemy dane do faktury, to czy w tych miejscach, gdzie zbierane są dane osobowe, też są na przykład klauzule informacyjne, czy te wszystkie zasoby są dobrze zabezpieczone. No i wreszcie zachowanie i świadomość zwykłych pracowników. I tutaj nie tylko nawet wyjaśnienia od konkretnego czy pełnomocnika, czy zeznania pracownika, natomiast też po prostu w praktyce, jeżeli się robi te oględziny, widać, że ktoś coś zostawił i tak dalej, to świadczy negatywnie lub pozytywnie o ogólnie o pracownikach w naszej organizacji, prawda?
A proszę powiedzieć, w sytuacji, kiedy na przykład jesteśmy firmą, która zatrudnia zewnętrzną firmę ochroniarską, e, mamy własny monitoring, e, i my sami przechowujemy nagrania, a ta zewnętrzna firma, pracownicy tej zewnętrznej firmy ochroniarskiej, no mają tylko dostęp do tych nagrań w ten sposób, że widzą, co jest na nagraniach. E, czy w tej sytuacji powinniśmy zawrzeć umowę powierzenia z firmą ochroniarską?
Myślę, że tak, dlatego że nawet sam dostęp do danych osobowych musi być w jakiś sensie kontrolowany, tak? Bez takiej umowy powierzenia, jeżeli nie mamy jakby kontroli nad tym, co ci pracownicy mogą zrobić, że oni są zobowiązani do zachowania poufności przez taką firmę ochroniarską i tak dalej. Proszę pamiętać, że umowa powierzenia przetwarzania jest zawsze na korzyść administratora. Natomiast jeśli chodzi o taką granicę, gdzie nie zawieramy umowy powierzenia przetwarzania, to jest na pewno wtedy, kiedy dana osoba nie powinna mieć dostępu do danych osobowych, czyli na przykład personel sprzątający nie powinien mieć dostępu do danych osobowych, w związku z czym po prostu no, musi być umowa na przykład o zachowaniu poufności, czy w zwykłej umowie zobowiązanie do tego, żeby nie podejmować działań, żeby mieć nieuprawniony dostęp, tak? Jakaś nawet odpowiedzialność mogłaby wpaść za to. Natomiast nie dotyczy to umowy powierzenia przetwarzania, czyli takiej umowy, gdzie my intencjonalnie dajemy dane osobowe, powierzamy właśnie zewnętrznemu podmiotowi i jego pracownikom po prostu przetwarzanie danych w naszym imieniu. Proszę pomyśleć sobie, że ten ochroniarz, nawet jeśli nie ma dostępu do konkretnych nagrań, jeśli chodzi o zapisy, no to po pierwsze może zrobić filmik sobie komórką, tak, z takiego nagrania, natomiast też on w jakimś sensie będzie podejmował decyzję, jeżeli przyjdzie klient, powie, że zgubił portfel i chce zobaczyć takie nagranie, no on będzie osobą w praktyce decydującą, czy pokaże ten filmik, czy tylko powie i tak dalej. Więc tutaj ta umowa powierzenia przetwarzania zabezpieczałaby interes administratora, no bo przecież to u niego może być kontrola, bo są jego kamery, przed tym, żeby ochroniarz nie postępował wbrew naszym wewnętrznym regułom, które są zgodne z RODO. Więc w tym sensie z całą pewnością Polecałbym taką umowę. Natomiast też proszę pamiętać, że mogą być sytuacje, które nie przychodzą nam do głowy, gdzie zewnętrzne firmy mogą mieć dostęp do danych osobowych. Typu mamy zewnętrzny serwis, na przykład drukarki, i oni zabierając taką drukarkę, czy nawet uzyskując dostęp do tych kwestii technicznych już do, do tego urządzenia, do środka, mogą mieć też dostęp do tych rzeczy, które były zapisane na przykład przez cały dzień, albo nawet jeśli czyszczenie bufora nie jest ustawione na taki krótki okres, nawet na dłużej. I tak naprawdę taka firma może nas zaskoczyć i mieć dostęp do wszystkich danych, które były drukowane przez jakiś okres czasu, gdzie, gdzie na tym dysku twardym znajdowały się takie dane. I też bez umowy powierzenia przetwarzania e, jesteśmy narażeni na dość spore ryzyko. E, I proszę pamiętać po prostu najlepiej, tak jak jest ta minimalizacja danych, żeby jak najmniej e, danych zbierać, tak samo jak najmniej osób powinno mieć po prostu dostęp do danych, czyli w miarę możliwości bez tych nośników trwałych dawajmy takie nasze urządzenia do serwisu, po prostu już nie zawierające danych osobowych. Wtedy nie trzeba będzie nawet się zabezpieczać tą umową powierzenia przetwarzania. Zapraszam do następnego filmu, gdzie będę kontynuował opowieść o tym, czego mogą żądać kontrolujący.